Dawaj jeszcze raz, bo nie zdążyłem cię nagrać. Dobra, to było dobre.
Jeszcze raz niech.
Ej! I chuj! Promocja! No. Game over. Tą linkę swoją musisz podpiąć, tylko wyciągniesz go.
Niech zejdzie. Uhuhu.
Do tyłu, do tyłu wyjdzie! Nie, bo się na lód się nie zrobię! Dajcie linkę!
Radek, wciągarkę, bo ja linką go nie pociągnę na lodzie. Wciągarką?